Cześć widzowie, zapraszam Was dzisiaj do nowego vloga. Zabierzemy R trzy, fajny obiektyw i postawimy go na statyw. Zrobimy kilka dłuższych naświetleń, bo chcę się dowiedzieć, jak działa ten plik. Słuchajcie, zapraszam Was do nowego vloga. Chodźcie, jedziemy focić.
Policja jechała przed chwilą, jestem bardzo ciekawy. Jadzie ta policja na sygnale? Stąd oni się mi przyglądali, czy ja mogę nie być w świecie. Dobra, namówiliście mnie, idę po aparat. Na takie jakieś... Aparat mówi, uuu, to ja mam samowywalacz, nie? <laughs> A koreczek sobie... Eee, no. <laughs> Chodźmy dalej. Cześć, witajcie, zapraszam was na kolejnego vloga. Dzisiaj trochę wieje, ale to nie znaczy, że nie da się zrobić fajnych zdjęć. Może sprawdźmy to, chodźcie. No, zobaczcie. Zero liści. Ten odcinek o porównaniu jakby, czy zestawieniu telefonu z aparatem był robiony wczoraj. Zobaczcie, mamy chmury, jest generalnie jakieś światło. Pokazywałem wam, jak tu wyglądała aura i patrzcie, co jest teraz. O, widzicie? Jakby zupełnie inna aura, nie? Jak światła nie ma, to naprawdę ten świat wygląda inaczej. Dobra, chodźcie. Dzisiaj sobie wymyśliłem, że po prostu przejedziemy się nad takie jakieś miejsca, z których widać drogę, a ja mieszkam blisko tej drogi e, Skoczów-Cieszyn, tej, tej głównej takiej. No i jest kilka mostów, które możemy odwiedzić, wystawić sobie statyw i zobaczyć, jak Canon R trzy zachowuje się w dłuższych naświetleniach. Zapraszam. Ja, jak wiecie, ostatnio zmieniłem system, przechodzę z Sony na Canona, mam Canona R trzy. Dzisiejszy dzień to będzie taka trochę nauka, jak zachowuje się plik Canona, bo Sony, Nikon i Fuji generalnie mają podobną filozofię, jeśli chodzi o to, jak się naświetla ich pliki. Natomiast Canon zawsze był na takiej osobnej wyspie. Je się troszkę prześwietlało, one się zachowywały dokładnie odwrotnie jak Sony, bo Sony powinno się nie doświetlać i rozświetlać ewentualnie, jeśli potrzebujecie, a Canon powinien być prześwietlony, bo on bardzo dobrze trzymie informacje w górnych partiach obrazu i między innymi dzisiaj chcę to sprawdzić, czy to jest tak, jak było kiedyś. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz jest taka po prostu, że im więcej się aparatem fotografuje, tym większą mamy o nim wiedzę. A to ma być aparat do... E, stoję akurat w takim korku na wyjeździe na, na główną drogę i się już ludzie zaczynają denerwować. W każdym razie jedźmy i po drodze wam jeszcze wytłumaczę, e, jak ja generalnie uczę się nowego aparatu, jeśli mam taką przyjemność. A koreczek sobie bardzo powolutku jedzie do przodu.
Tak jest. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Zbliżamy się do pierwszego miejsca, z którego będziemy dzisiaj robić zdjęcia. To jest taka fajna... To jest taki fajny mostek. Jesteśmy nad drogą, która prowadzi do Bielska. Jakby tam jest Bielsko. Stamtąd ja zwykle jeżdżę, jak jadę do Bielska. No i mamy taki sobie ładny mostek, z którego możemy podziwiać taki widoczek. I tak jak mówię, ja dzisiaj chcę po prostu porobić kilka zdjęć, żeby się oswajać z plikami, żeby się oswajać z obsługą aparatu i, i uczyć przede wszystkim takich rzeczy, które nigdy nie wychodzą w jakichś testach jednodniowych, tylko po prostu, żeby potem tak mega podświadomie umieć skorzystać z aparatu, nie? To jest dla mnie osobiście bardzo ważne, jak on ma służyć do pracy. Działajmy. Mamy pierwsze zdjęcie tego odcinka. Powiem wam, że ciężko się fotografuje mi tym sprzętem mimo wszystko, bo nie znam jeszcze layoutu Canona, nie? Nie znam, to jest, wiecie, to jest zupełnie nowe body, nie? To mamy pierwsze zdjęcie. Ja wam powiem, że nie fotografuję się tym tak łatwo, jak myślałem. Znaczy inaczej. Bardzo fajny sprzęt, świetnie się nim fotografuje, ale ja mam takie oczekiwania względem siebie, nie? Bo jeśli ja robię zdjęcia wiele lat, e, łapię nowy aparat, to chciałbym, żeby już mi tak wychodziło, jakbym to robił właśnie poprzednim aparatem, nie? A tutaj siadam i mówię, kurde, gdzie się ustawia taką funkcję, gdzie się ustawia taką funkcję. On ma jedną świetną funkcję do ekspozycji długich, ale o tym sobie zrobimy osobny film, wiecie? Ja dzisiaj trochę testuję, ale to nieważne. O tym wam opowiem, jak was interesuje, bo Canony, jak macie Canona, to do takiej fotografii tam jest jedna taka funkcja, że uch, Sony mi tego mega brakowało, a Fuji niestety absolutnie tego nie ma. Mega fajnie się dzieje, powiem wam, jak się włącza samowyzwalacz na aparacie, to on zaczyna tam stukać e, tym kolorkiem. Tam jest taka diodka z przodu, to służy do tego, że jak robicie zdjęcie e, ludziom, którzy są ustawieni, żeby wiedzieli, że zaraz będzie zrobione zdjęcie. I ja tu jestem tak ustawiony, że ja widzę przed sobą znak. I to jest chyba w, w niezłej linii do siebie ustawione, bo jak się włącza ten samowyzwalacz, to normalnie na tym znaku widać tą diodę, nie? Takie małe światełko, a robi taką różnicę. Prześmieszne, naprawdę.
Policja jechała przed chwilą. Jestem bardzo ciekawy, czy zawrócą i będą mnie tu wypytywać, nie? No bo wiecie, to jest policja. Dobra, my robimy sobie kolejne naświetlenie. Nie, no mega jestem ciekawy, bo się tam normalnie przejechali przed chwilą tutaj, tam zwolnili, ja tam mam auto zaparkowane, raczej w miejscu, w którym mogę parkować. Eee, ciekawy jestem, ciekawy jestem, czy tu przyjadą. Ale się zimno zrobiło, oj, oj, oj. Ach, zaświeci się to. Tak, zaświeci się. E, dwa słowa miałem jeszcze na temat elektronicznej migawki powiedzieć, bo ja przy tych naświetleniach e, używam elektroniczną migawkę. E, i ktoś może teraz powiedzieć, ej stary, ale, ale no z czternastu bitów pliku masz w tym momencie tam niewiele ponad trzynaście. Okej, ale ten aparat u mnie w rękach będzie pracował zawsze na elektronicznej migawce. dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Ostatnio co prawda użyłem mechanicznej, bo chciałem wyzwolić flesza przy jednej takiej sesji, ale to się raczej nie będzie powtarzało. I dlatego chcę wiedzieć po prostu, jaka jest kondycja tych plików, jak on się zachowuje na elektronicznej migawce, nie? Ja jak będę chciał jakościowo mieć super zdjęcia, no to sobie przyjadę z G F X-em. Mam taką możliwość akurat w tym momencie w życiu, więc to nie chodzi o to, żeby była super jakość, tylko chodzi o to, żebym ja bardziej poznał, jak się plik zachowuje w takich, a nie innych warunkach. Jadzie ta policja na sygnale? Ale numer. Czekajcie, bo to będzie, to będzie niezłe. Nie, chyba tylko przejechali, tak? Nie, coś tam mruga. Coś tam mruga na niebiesko, naprawdę. A, tu jest jakaś interwencja. Czaj. Pewnie do nich jechali, jak mnie mijali po prostu. Ale tu dziwnie dużo policji jeździ. Znowu kolejny radiowóz. Tam się musiało coś ciekawego wydarzyć. Stąd oni się mi przyglądali, czy ja mogę nie być, wiecie, nie wiem, jakąś osobą powiązaną z tematem. Czekajcie, za, za, całym auto zamknąłem. Idę sobie w takie fajne miejsce, bo myślałem, że tu coś wymyślę, jeśli chodzi o fotografię, ale niestety, zobaczcie, tu są te takie... Nie wiem, po co to w ogóle jest, nie? Strasznie to wygląda, kurde, po co to tu w ogóle jest? Szkoda.
Jak jedziecie do Bielska <clears throat> tą drogą szybkiego ruchu, która jest w tym momencie za mną, to musicie, jadąc ze Skoczowa do Bielska, przed, e, sporo przed Jasienicą, e, na wysokości chyba Grodźca, tak, zobaczyć bez tej drogi ten widok. Już to wiele razy widziałem w bardzo fajnych okolicznościach przyrody. Ja się chciałem w końcu zastanowić, z którego miejsca najlepiej można to sfotografować. Dzisiaj będzie tylko taki, wiecie, ja sobie potestuję drugie naświetlania na trójeczce. Zrobimy sobie jakiś kadr tego, nic, nic specjalnego, jakiegoś wielkiego, bo nie ma dzisiaj do tego jakichś specjalnych warunków, ale wiecie, zróbmy to. Ta droga tu dojazdowa czasami potrafi pięknie wyglądać, szczególnie jak się jedzie tam tą główną drogą ekspresową do Bielska. Tak tu są jakieś mgły w nocy czy coś, to powiem wam, ekstra to wygląda, dlatego chciałem tu dzisiaj przyjechać i przynajmniej zaznajomić się z potencjalnym kadrem, który można by było zrobić przy lepszych warunkach. Tu jest w ogóle przepiękny dom. Zobaczcie. To jest chyba właściciela Ustronianki, ale nie mam pojęcia. Kiedyś chyba był. Ale ja chciałbym się teraz chwilkę przejść tutaj. Tylko problem polega na tym, że w tym kościele się coś dzisiaj odbywa. I tutaj jest jakiś wzmożony ruch jak na taką przepustowość drogi, bo to jest bardzo malutka dróżka tu w ogóle. A jak podjeżdżałem do góry, to nie było gdzie zaparkować. Natomiast był ciekawy kadr na ten kościół, powiem wam. No, chciałbym to sprawdzić. Chodźcie. Ejże, zobaczcie to. To może całkiem fajnie to wygląda, szczególnie jeszcze jakby jakieś autko jechało, nie? O tym mówię. Hmm, hmm, hmm. Dobra, namówiliście mnie, idę po aparat. Rozłożymy się tu i coś się zrobi, chodźcie. A, fajne miejsce, fajne. No, już dawno tu chciałem przyjechać. Tak zobaczyć po prostu potencjalne kadry, ale nigdy jakoś nie było okazji, także jest dzisiaj. Dużo samochodów w tym momencie jeździ, przez to dość słabo się tu maszeruje, ale... Pałam, niech się stanie światło. Ale bardzo ciekawie można w tym momencie fotografować, nie? Bo czekamy sobie na, na jakiś przejeżdżający samochód i można wtedy zrobić ciekawe zdjęcie. A to mnie dzisiaj bardzo interesuje. E, a ciekawostka, <laughs> ciekawostka jest taka, mogę zapytać poprzedniego właściciela tego aparatu, bo za namową jego ja w ogóle wszedłem w system Canonu, to jest raz, dwa, o, jedzie coś kolejnego, zróbmy sobie tak. Naświetlanie i jedzie. O, zobaczymy jak to wyjdzie. Za jego namową ja przyszedłem na Canona i mogę <laughs> się go zapytać. Eee, <laughs> ale założę się, że ten aparat nigdy w życiu nie używał samowyzwalacza.
To wiecie co, zapytajmy go. <clears throat> Ty, panie od Hasselblada, czy ta R trzy kiedykolwiek była przełączona na samowyzwalacz?
Tak. Nie.
<laughs> Wiedziałem.
<laughs> To jest takie moje założenie, nie? Może błędne, ale nie wydaje mi się akurat. Zapraszam do kolejnego zdjęcia tego odcinka.
Wow, ale nagle zaczęło wiać. Jaki kosmos. Ale czy to było słychać w ogóle, tak wiecie, tak mega, mega, mega. Powiem wam, że ten autofokus tego aparatu to jest po prostu jakaś wow, petarda, nie? No jest tak snappy i tak szybciutki. To jest, yy, tak jak mówię, ja do takich zdjęć przez ostatni czas yy, używam G F X-a. G F X-a sto S na początku, a teraz sto dwa. I mimo że ten sto dwa jest naprawdę szybki jak na średni format, no to, to, to nie jest, wiecie, to, to nie, nie, nie leży koło siebie, nie? Także e, ktoś mnie tam znowu pyta w komentarzach, czy polecam G F X-a, bla, bla, bla. Słuchajcie, do wszystkiego jest narzędzie i to zależy od tego, co wy fotografujecie. Bo jak fotografujecie statyczne portrety albo takie rzeczy jak ja dzisiaj, no to G F X to jest kosmos rzecz, nie? Natomiast jak widzicie, R trzy też sobie jakoś bardzo dobrze z tym radzi, nie? Nie jakoś, tylko naprawdę świetnie, nie? No i e, jak macie mieć jeden aparat, to chyba najlepiej by było mieć taki, który do większości waszej pracy pasuje najlepiej. Czyli jeśli przez większość czasu fotografujecie e, jakiś e, sport, akcje, reportaże, no to takie body jest super. Okazjonalnie coś innego i widzicie, przy krajobrazie świetnie się to nadaje, nie? Jeśli głównie fotografujecie e, na przykład krajobraz albo architekturę, a od czasu do czasu reportaż, no to na przykład A siedem R pięć, nie? Świetny aparat, bardzo dobry autofokus, e, duża matryca, fajna matryca. E, ja miałem na przykład Sony A siedem cztery, R cztery, A siedem R trzy, e, znajomy ma A siedem R dwa, to w ogóle linia R Sony jest świetną linią, nie? Tylko wiecie, po co mi pięćdziesiąt megapikseli w, w tym, w repo? Mówię o sobie, nie? O swoich potrzebach. E, a czy można mniejszymi megapikselami i taką sportową kamerą fotografować takie krajobrazy? A dlaczego nie? Przecież jest przyjemność, nie? Autofokus działa tak, ustawiacie sobie samowyzwalacz, a aparat mówi, uuu, to ja mam samowyzwalacz, nie? <laughs> Ja nie mam z tym problemu, słuchajcie, ja się nie czepiam. Jak ja robię porównania sprzętu, to dla fanu. Ja nie, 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 nie pokazuję wam, ten aparat jest lepszy od tamtego. Jak robiliśmy te testy barw ostatnio, polecam ten film, bo się wam dość mocno spodobał. Będzie w opisie na dole. No to ja na przykład nie powiedziałem, że jeden aparat jest lepszy od drugiego. Ja uważam, że i jeden, i drugi ma swoje e, zalety. Są różnice w kolorach, a jakże? Są sposoby, żeby tych różnic nie było, a jakże? No przecież każdy o tym wie, jeśli się trochę bardziej tym, na tym zna, nie? Natomiast e, ja lubię robić, słuchajcie, filmy dla fanu i lubię e, przede wszystkim się dobrze czuć z fotografią i spędzać dobrze czas z fotografią. E, no. <laughs> Chodźmy dalej.
Ach. To będzie chyba dobre miejsce, żeby skończyć ten odcinek. E, to jest cmentarz. E, tu jest e, taka historia koleżanki mojej, która zginęła jak, jak ja miałem chyba szesnaście albo siedemnaście lat, ona była rok starsza. Wypadek samochodowy z, z, z facetem swoim. A, m, trudna w ogóle historia dla rodziny i, i, i no, nie wiem, tak podświadomie przejechałem tędy i zobaczyłem tą, bo tam pięknie teraz ta gwiazdka się tam rusza. O, o to mi chodzi, nie? Zróbmy temu zdjęcie. Byłem odwiedzić przyjaciółkę i okazało się, że zginęła dwadzieścia cztery lata temu. To jest... E, pamiętam jak dziś, jak tu byłem na pogrzebie z rodzicami. Bo to była taka rodzina, z którą się przyjaźniliśmy i e, to było straszne, pamiętam. Wiecie, młody człowiek, życie przed sobą, nie? Ach, chyba trochę refleksji mnie tu napadło przy tym ostatnim kadrze, bo chyba z godzinę tu fotografowałem, robiłem sobie różne ekspozycje, tak myślałem, po prostu przy, przywoływałem w pamięci tą osobę, w pamięci i no. Słuchajcie, to wszystko na dzisiaj, eee, ale się ciężko zrobiło na koniec odcinka, uch, to nie o to chodziło, absolutnie. Dziękuję za oglądanie do końca. Życzę wam zdrówka i dobrego światła. To był Wojciech, czyli Pozytywny Fotograf. Jeśli widzimy się po raz pierwszy, to ja poproszę o, to ja poproszę o łapkę w górę, e, jakiś komentarz, mam nadzieję, i napiszcie, które zdjęcie podobało się na, wam najbardziej. Ja jestem praktykiem, jeśli chodzi o fotografię. E, Znam te wszystkie detale, znam podstawy, e, czytam dużo fotografii, ale potem jest najważniejsze to, jak wychodzi i jak się wam korzysta z tego sprzętu, nie? A ja już nie wiem, może z, z doświadczenia i zaczynam sobie cenić naprawdę pewną wygodę, jaką daje aparat, szczególnie przy, przy długotrwałych zleceniach. Będą bardzo ciekawe w tym roku, mam nadzieję. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby tak było. Słuchajcie, te materiały powstają dzięki patronom i ludziom, którzy wspierają mnie przez Patronite by, by Suppi. Także jeśli, ci, jeśli chcecie się dokładać do kosztów, albo na przykład chcielibyście okazjonalnie postawić mi kawkę, czy dolać się trochę do baku, to na dole jest link, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dzięki, że jesteście. Zdrówka jeszcze raz i dobrego światła. Hej!